Skargi mieszkańców Łagiewnik, zwłaszcza ulicy Wrocławskiej, osiedla Wrocławskiego na, na, na nieprzyjemne zapachy. Wiele osób uważa, że to jest wina biogazowni. Proszę Państwa, myśmy próbowali, bo mój zastępca, pan Andrzej Krutel z panem sekretarzem, jeździli w teren, jak tylko się pojawiały sygnały o, o tym odorze, jeździli w teren. No faktycznie nikt nie mówi, że tego nie ma. Tylko teraz co jest przyczyną? W pierwszej wersji się okazało, że zrzut ścieków przy naszej oczyszczalni, ale tam pan dyrektor podjął działania, zabezpieczył ten bunkier, że on jest zamykany, spłukiwany. Mieliśmy nadzieję, że to tak jakby uszczelni ten temat, że, że nie, nie, nie będzie tych dalszego odoru. No dalej się to pojawia, dlatego tutaj na wniosek pani radnej i w ogóleśmy o tym myśleli wcześniej, żeby po prostu zaprosić mieszkańców, pokazać, jak to wszystko działa. Głównie chodzi, bo jest dużo zarzutów pod kątem biogazowni. Osobiście byłem na biogazowni nieraz, byłem przed budową biogazowni w Czechach, byliśmy w trzech biogazowniach, oglądaliśmy, no tam nie było takich zapachów, jak tutaj się odczuwa. Być może musimy coś jeszcze zmodernizować nasze oczyszczalnie, ale chciałem, żeby Państwo zobaczyli. Tutaj zaraz pan prezes i pan dyrektor przedstawią technologię, znaczy w ogóle opowiedzą, jak to się dzieje w ich zakładach, no bo musimy coś z tym poradzić. Też przyczyną tutaj, jak mój kierownik y, też sprawdzał, no jest też ten czas, że rolnicy rozrzucają obornik kurzy. To jest nawóz. Faktem jest, że w pobliżu pól, nie, nie, ja, ja mówię ogólnie, nie, ja mówię ogólnie, proszę, w pobliżu pól, no to wiadomo inaczej to czuję. Jeżeli to idzie dalej, być może z tego. No, no szukamy rozwiązania, powiem szczerze, znaleźć przyczynę tego. Tyle byłoby z mojej strony.
dwa kilometry trzysta metrów. To był rów, który kiedyś doprowadzał ścieki z, z cukrowni Łagiewniki na pola irygacyjne pod Białobrzezie. To był rów bardzo głęboki, rów, który posiadał szereg zastawek i urządzeń do korygowania przepływu. I za czasów cukrowni on był czyszczony, natomiast po cukrowni, po tym, po tym zdarzeniu, no, rów nie był czyszczony. Ja w tej, przeszedłem ten rów cały. Zamulenie jego sięga miejscami nawet metr osiemdziesiąt, tak jak ja. Takie jest zamulenie, jest to rów bardzo głęboki. Ten rów stał się teraz tak między innymi yy, mimochodem taką oczyszczalnią jakby naturalną, gdzie powstają wtórne procesy gnilne, bo musicie sobie zdawać sprawę, że ścieki, które wychodzą po oczyszczeniu, one owszem spełniają wszystkie warunki, które dopuszczają normy, ale to jest w dalszym y, ciągu ściek i one dalej zawierają tam podwyższone lekko niektóre parametry i przy roślinności, przy zarastaniu rowu, no następuje, że tak powiem, no wtórna, wtórna reakcja. Tak się może zdarzyć. Ja rozmawiałem ze specjalistami i my żeśmy podjęli no, w tego roku Trochę nawet tam Sieniawka ma do nas pretensje, przerzuciliśmy wszystkie środki, żeby ten rów był oczyszczony. W tej chwili tutaj to jest yy, zlecone dla zakładu usług i oni, i oni w tej chwili yy, czyszczą ten rów. Mam nadzieję, że po wyczyszczeniu tego rowu, no może być taka sytuacja, że ten namuł jak się wybierze, bo, bo on się wybierze na wierzch, mówię, ci, którzy tam mają pola, przede wszystkim pan Bratek, on to zagospodaruje na pola, ten, ten, te, te yy, zamulenie i to może zwiększyć jakąś tą zapachowość, ale powinno to spowodować, że ta woda, a trzeba wiedzieć, że jest to około trzystu metrów sześciennych codziennie, to jest około trzysta tysięcy litrów codziennie wypływa wody z oczyszczalni ścieków do tego rowu, że ona teraz będzie swobodnie, bez żadnych zatrzymywań odpływała. Tamtego roku, żeby, żebyśmy mogli ten rów zrobić, tamtego roku żeśmy wyczyścili, jak się nie mylę, około czterech kilometrów, ponad cztery kilometry właśnie rowów, które i tam pan Bratek wcześniej zaczął, od Jezierzyc do tego właśnie rowu. To była, to był pierwszy etap, zostało to wyczyszczone, no teraz drugi etap będzie ten rów. I całe te rowy do rzeki Ślęży będą czyste. Będziemy je się starali tak samo częściej kosić, no może nawet w ramach tych prac publicznych przejść jakieś zatory usuwać, żeby to się nie gromadziło. Pozostałości tam prawdopodobnie, rozmawiałem z pracownikami, rozmawiałem z panem Bratkiem, że możemy natrafić jeszcze tam na tych dennych tych jakieś pozostałości zastawek, no ale to koparką myślę, że usuniemy wszystko, żeby nic tam już nie blokowało żadnego spływu.
Biogazownia pozyskuje energię z biomasy. Podkreślam to słowo z biomasy, ponieważ to ma tutaj bardzo istotne znaczenie w kontekście tutaj takich, powiedzmy, informacji, które do, docierają, jeżeli chodzi o odory. Biogazownia została uruchomiona w dwa tysiące trzynastym roku. Wartość tego kontraktu to jest dziesięć milionów złotych. On był finansowany prawie w połowie z dotacji unijnej, częściowo z kredytu bankowego, częściowo ze środków spółki. Jest wpisana do rejestru państwowego Agencji Rynku Rolnego od piątego lutego dwa tysiące czternastego roku. W listopadzie dwa tysiące trzynastego zaczęliśmy rozruch technologiczny tej biogazowni, natomiast formalnie po zakończeniu rozruchu, dochodzeniu do pełnej zdolności produkcyjnej, od piątego lutego dwa tysiące czternastego biogazownia jest podmiotem, który funkcjonuje, który musi się rozliczać, który musi przestrzegać wszystkich przepisów prawa, zwłaszcza prawa w zakresie ochrony środowiska. Projekt był przygotowany w oparciu o obowiązujące prawo. W tej chwili działamy w oparciu o, o przepisy, także mm, Czy jakiś odór powstaje? Ja tam codziennie jestem na tej biogazowni. Państwo pojedziecie, zobaczycie, jaki tam jest zapach. Ja myślę, że to jest zapach naturalny. Kiszonka jest takim produktem, który spożywają krówki, bo tak się określa, że biogazownia jest krową betonową. Tam zachodzi podobny proces jak w żołądku krowy, no tak mówiąc wprost, prawda? I, i tutaj nie ma tutaj żadnej chemii. Nie może być wręcz żadnej chemii. Również to, co pozostaje z biogazowni, to jest nawóz organiczny. My mamy tam taki duży, wielki zbiornik na pozostałość pofermentacyjną. To jest pozostałość, która w wyniku tych procesów biologicznych zostaje i jest przez bakterie już dalej nieprzetworzona. Stanowi bardzo doskonały nawóz rolniczy, organiczny. Znowu mówię tutaj, nie ma tam chemii. I ten nawóz organiczny, jesteśmy w tej chwili na etapie pozyskiwania certyfikatu ministra rolnictwa. Będziemy go chcieli dystrybuować, wprowadzać do obrotu handlowego, na pola, pod warzywa, pod kwiatki, pod użytki zielone. Ja w tej chwili przeszedłem całą procedurę prawną związaną z uzyskiwaniem takiego zezwolenia. Powiem tak. Przeszliśmy przez Państwowy Instytut Uprawy, Nawożenia i Gleboznawstwa. Przeszliśmy przez Państwowy Instytut Weterynaryjny, czy przypadkiem to nie ma wpływu na zdrowie zwierząt. Przeszliśmy przez Państwowy Instytut Medycyny Wsi, czy nie ma to wpływu na zdrowie ludzi. Dalej Instytut Użytków Zielonych, Instytut Sadownictwa i Ogrodnictwa. Końcowym takim etapem przed wydaniem zezwolenia jest opinia Instytutu Ochrony Środowiska, gdzie ja w tej chwili na podstawie tych wszystkich badań i opinii wydanych pozytywnych będę kierował taki wniosek po to, żeby uzyskać taki certyfikat i będzie można wtedy ten nawóz dystrybuować jako, jako produkt handlowy, prawda? W tej chwili przepisy go zaliczają do kategorii odpadów, natomiast w momencie, kiedy taki certyfikat jest, ja go mogę swobodnie obracać na rynku.